O, dzień dobry ogółem. Ja to chciałem tak ogólnie wam powiedzieć, tak, o co ostatnio się dzieje w internecie. Ktoś mnie ostatnio prosił i mówił, że o, taki kontencik to byłby spoko. To się nazywa komentatory, tak? Koment, komenta, komentata, to, komentary. No to chcecie, macie. No to w takim razie spróbujemy. I teraz generalnie ostatnio dowiedziałem się takich ciekawych rzeczy, że Najman nagrał piosenkę. I no to w takim razie nie, no wypadałoby w sumie najpierw, zanim się wypowiem, najpierw wypadałoby jej przesłuchać, tak żeby chociaż mieć jakiekolwiek pojęcie o tym, co, co, co to tutaj będę robić. No to teraz w takim razie puszczamy początek.
Ruszył Najman! Ruszył Najman na złotówę, ależ niesamowita kanonada!
Generalnie no to trochę kisnę, <laughs> nie? Bo ja, ja wiem, znaczy Najman ogólnie nie jest głupi, bo niektórym z was może się wydawać, że on jest głupi. Tak nie jest, on tylko udaje głupiego, bo mu się to opłaca. Ja na przykład, y, ja postrzegam siebie jako totalnego debila i robię z siebie totalnego debila i jestem debilem, ale nie, w, nie, Najman tak nie ma. On po prostu udaje debila i uwierzcie mi, że tak jest. To wbrew pozorom jest naprawdę mądry koleś i on wie, jak robić biznes na robieniu z siebie debila. Tak naprawdę jest mądry i nie ma co do tego wątpliwości, ale to, w jaki sposób siebie tutaj zaprezentował jako debila, odejmuje mi po prostu mowę. Dlaczego? Teraz jeszcze, powtórzmy jeszcze raz ten fragment.
Ruszył Najman! Ruszył Najman na złotówę, ależ niesamowita kanonada!
No, rozumiecie, no ruszył Najman na złotówę, no to pomijając w ogóle fakt, że Najman przepierdolił w tej walce. Znaczy, przepraszam, nie będziemy przeklinać na koment. Przegrał po prostu. No, testosteron dla jego, L-testosteron dla jego nie był dobrym, yy, ogólnie to taksuwa, no to wygrał. Ale to dobrze, no to nic nie... Słuchajcie, Najman wygrał z bonusem B G C, także ma osiągnięcia na, na swojej scenie sportowej jako zawodowy fighter M M A. Ja mogę się pochwalić, że również wygrałem kiedyś bójkę w podstawówce z fighterem M M A, ale potem była dogrywka i dostałem wpierdol. Także, no przepraszam, dostałem po pupie. No to nie wiem, to jak to teraz się, że to jest remis, tak? Czy, czy wygrałem? Ale mogę powiedzieć, że wygrałem, ale w sumie potem na dogrywce przegrałem, więc w sumie przegrałem. Nie wiem, nie, nie, to jest nieistotne. W każdym razie, e, znaczy teraz mówimy, te, te w podstawówce nie był fighterem M M A, teraz już jest. Nie, nie będę mówić o kogo mówi, ale no, rzeczywiście miałem taką sytuację. W każdym razie, e, jeszcze raz puśćmy ten fragment.
Marzenie
No i jest ta, widzicie, no taka płodna gąska całe te żądłem Bożym by ją tam, no i ona tak wypina dojce tak do tego Najmana i taki, aaa. No i stoi Najman, taki powiem wam, yy, no lata dziewięćdziesiąte, nie? Kurde, tutaj kałach, nie?
V I P, tak to my. Wygrywasz, przegrywasz, zaciskasz pięść.
No dobra, no czy jest to kreacja, jest, zostało to celowo zrobione, no to ma, to ma robić wyświetlenia, to musiało zostać tak zrobione, ale teraz w ogóle, ja rozumiem, no dobra, promujemy teraz, yy, trzeba promować galę Fame M M A, znaczy, oj, przepraszam, lokowanie M M A V I P dwa. I teraz początek filmu zaczyna się tak, jakby Najman wygrał, ale on no nie wygrał, no dobra, no to tak zostało to wykreowane, podejrzewam, że montażyści zrobili to celowo. Ale oglądajmy to dalej, zobaczymy co, co tu jeszcze się dzieje, bo na razie no to tak kurde kisnę, nie? Dobra, przewijmy trochę.
Numer dwa, wielki hit, tak to to, M M A V I P. Wjeżdża gala numer dwa, wielki hit.
No i cały czas jest tak, zdjęcie oktagonu jakieś tam, tutaj dojce, no tutaj znowu dojce i tutaj znowu dojce, no to dojce i Najman, dojce, klatka, Najman, dojce, dojce, Najman, klatka, no montażysta płakał jak montował. M M A V I P, Najman, dojce, tutaj, no jest tutaj, powiem wam, no ciekawa sytuacja. Ogólnie gąski, powiem wam, pierwsza klasa, a czy no nie każda, ale już nie będziemy się wypowiadać przecież na temat urody tutaj po prostu pani, które zawitały na Bożym Teledysku, całe te, ponieważ nie o tym będziemy, nie, nie o tym powinniśmy rozmawiać, tylko o walorach tutaj muzycznych. Jakoby Najman teraz nie dosyć, że filantrop, po prostu filantrop, akrobata, bokser tajski, bokser polski, to teraz jeszcze muzyk, akrobata, i jeszcze by jakby płytki kładł, to już w ogóle byłby mega, ale no dobrze, w takim razie podsumujmy teraz tak. Po tym fragmencie, który przed chwilą usłyszałem, dochodzę do wniosku, że jest to taki styl, nie wiem czy kojarzycie, kiedyś był taki jak, jakby raper i no to był Karamba i ci, co zna, znaczy boomerzy znają, nie, bo to jak się z laską zerwało, to się puszczało Karambę, Pocałuj mnie w dupę, tak się nazywa piosenka, możecie sobie wyszukać. I e, zauważyłem pewne podobieństwo, po prostu Karamba nie miał zbytnio rapować. E, no Najman najwyraźniej też nie potrafi rapować, ale nadal nie wiem jaki to jest, jaki to jest gatunek muzyki.
Numer dwa, wielki hit, tak to to.
Ale dupy, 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 dojce, dupy, dupy, dojce, a tutaj, tu, tutaj akurat scenarzysta mówi, dobra, to te teraz były cyce, cyce, Najman, cyce, klatka, a teraz dupy, Najman, dupy, Najman, dupy, Najman. Dobra, zobaczmy co tu jeszcze jest. Znowu dupy, Najman, dupy, Najman.
Ale to, to nie, dobra, to dochodzimy do, ja dochodzę do fundamentalnej konkluzji, że i według mnie, tak, według, według mnie, ja jestem znawcą po prostu muzyki. Pamiętajcie, że tutaj Transgresja Boża to jest najlepszy zespół na świecie. No to powiem wam, że mogę z czystym sercem zakwalifikować tą piosenkę do gatunku rap, hip-hop. Nie, no dobra, teraz zbyt bardzo. Znaczy, gdzieś tutaj mniej więcej ona się znajduje. No gituwa, spoko. Ym, dobra, no przejdźmy, zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy zaprezentowane.
Sprawdzaj fanpage, Instagram, YouTube też.
Tak, to, to, M M A V I P. Jestem raperem. Nie pomylcie mnie z zerem. To, że rapuję, nie znaczy, że chuja kupuję. Nie, dobra, już przestań, knurze ty, Boży. No ja wam powiem, że to taka ciężka jest sytuacja. E, powiem tak. E, jeśli chodzi o montaż, no to jest gituwa, nie? Całe te. No o, ale tutaj Najmana znalazłem, ale tutaj dobrze, to ja wycinam go teraz, bo to będzie na miniaturkę tutaj, Boże. Da, dawaj miniaturkę. A, Najman, kurde, taki seksowny Najman, dobrze, seksowny Najman wydał piosenkę, to będzie tytuł. Yeah. Dobrze, i teraz tak, e, no ogólnie e, fajnie, e, są cycki, są dupy, jest klatka, jest Najman, jest Kałasznikow, jest gangster, e, pa-, pani w, w rudych włosach ładniejsza, musiałem to powiedzieć, tak po prostu uznałem, że tak, powiem to, bo jestem, jestem youtuberem Bożym i żądło Boże tutaj wskazało, tutaj no, wygrała no, według mnie, no znaczy no pewnie to Jezus Maria, przepraszam, tutaj mi się kliknęło coś. Dobrze, i teraz mianowicie no tutaj chyba nic więcej nie mam do powiedzenia. No, aha, no i oczywiście ocena, zawsze na końcu trzeba powiedzieć ocenę, e, no to no kurczę, powiem wam, jest to problematyczne dosyć teraz, ponieważ te, jeśli chodzi o montaż, to uważam, że jest takie no cztery na dziesięć. Zrobiłbym, nie, że się reklamuję czy coś, ale oferuję różnym, wiecie, tak jakby ktoś chciał, żeby mu film zmontować, wiecie, z, z, ze studniówki albo po prostu z tam z dziesiątych urodzin, no to dawajcie, będzie dobrze, ale tutaj zrobiłbym to lepiej. I jeśli chodzi o rap Najmana, no to nie spodziewałem się tutaj żadnych tutaj wodotrysków, ale wyszło całkiem słabo, ale za to kiepsko i przewidywalnie, czyli no spodziewałem się mniej, a dostałem więcej, więc jest dobrze, czyli takie no cztery na dziesięć. I resztę bym ocenił na to, że no, no jest, no, po prostu no, no jest, nie wiem, no sami wejdźcie, obejrzyjcie, wtedy ocenicie, no obejrzyjcie całość i wtedy dajcie znać, dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tego typu kontencie. No, to jest komentatory, jak się wam podobało, to to nie wiem, no to fajnie, super, a jak ci się nie podobało, to nie zapomnij anulować subskrypcji i dać kciuka w dół i wtedy jest gituwa i wypierdalaj. Elo.